Dzień dobry. Dzisiaj fajny materiał. Czy dobra, nie wiem, czy on będzie fajny, ale fajna okazja do tego, żeby w ogóle materiał nagrać. Otóż ukazało się wznowienie jednej z fajniejszych płyt wczesnych polskich lat 90. Płyty, która tak naprawdę była kiedyś na CD, ale teraz wreszcie w odpowiedniej formie trafiła na srebrny krążek. Mowa tutaj o pierwszym pełniaku The Might of the Pagan Belief, Thirst, czyli zespołu, który już dawno nie istnieje, ale myślę sobie, że z tym materiałem warto się zapoznać, dlatego zapraszam. Thirst to pierwsza połowa lat 90. Aczkolwiek ostatni album, bo oni generalnie, no, zespół z Przasnysza wydali trzy pełniaki, do tego kilka tam jakichś mniejszych wydawnictw. Od 93 roku do 2008 i te późniejsze albumy, o ile dobre, to jednak według mnie do tej jedynki nie dociągnęły. Czyli ten The Might of the Pagan Belief to był dla mnie zawsze chyba ich najlepszy materiał i dlatego też tak cieszę się z tego wznowienia. Z drugiej strony, czy to w ogóle nazwać wznowieniem, bo historia tego albumu jest taka, że on pierwotnie wyszedł w 94 roku na kasecie. Zostało to wydane przez Astral Wings Records. Tu teraz widzicie okładkę tej kasety. I ten album, z tego co ja wiem, miał też ukazać się w Astral Wings Records na CD, ale się nie ukazał, bo człowiek z Astral Wings uznał, że jednak ta jakość jest za słaba na CD, no i w zamian tego wydał Arkonę Imperium. Co oczywiście też nie było złym pomysłem, natomiast szkoda, że już wtedy nie wydał tegoż materiału Thirst. Z drugiej strony, gdyby go wtedy wydał, to nie wiadomo, czy dzisiaj byłoby to wznowienie i pewnie trzeba by za to płacić takie pieniądze, że A tak, Dark Omens Productions, bo to właśnie ta wytwórnia odpowiada za wznowienie, możecie sobie ten materiał nabyć za bardzo przystępną cenę. Także dzięki raz jeszcze Dark Omens, bo ostatnio widzę tych wznowień trochę tam u niego jest i bardzo fajnie, szczególnie właśnie takie cieszą.
Mówiłem, że pierwsze wydanie to była kaseta, no bo tak, pierwsze wydanie to była kaseta, ale była potem też taka kompilacja, która nazywa się Ritual for Blood. I ta kompilacja wydana przez Odium Records, ona zawierała ten album, ale pierwsze dwa numery były nowe, a potem był właśnie ten album dorzucony. Także wiecie, no to też nie jest to samo, szczególnie, że no tutaj okładka jest taka, jaka jest. A ta oryginalna okładka to przecież jest piękna rzecz. W ogóle w takim totalnie właśnie klimacie lat 90., w klimacie tego polskiego podziemia, The Might of the Pagan Belief. No i tak to ładnie wydane zostało przez Dark Omens. Mamy tutaj w środku fajny srebrny dysk, wkładkę ze zdjęciami panów. O. Także wydanie jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie. A sama muzyka też jest na bardzo dobrym poziomie. Ten krążek to 6 kompozycji, zamykająca to cover Bathory. 6 kompozycji, prawie 39 minut. I teraz ciekawostka też kolejna, bo dla mnie zawsze The Might of the Pagan Belief był albumem. Był pełnowymiarowym debiutem Thirst. Tak samo klasyfikuje go zresztą Metal Archives, ale co ciekawe tutaj jest zaznaczone, tu o widzicie na boku, tam jest napisane demo 1994. No tutaj z tyłu zresztą też to widać, demo 1994. I rozmawiałem z wydawcą, gdyż sobie tam czasami zamienimy parę słów. On mi powiedział, że on też uważa, że to jest pełniak, ale że możliwe, że sam zespół tak trochę przez skromność chciał tutaj zaznaczyć, że to demo. Dla mnie, powiedzmy sobie szczerze, jest to pełniak, nadal to jest pełniak, będzie to pełniak i tyle. Fakt faktem, że sama jakość tego nagrania jest dosyć demówkowa, zresztą to, co już słyszeliście w tym pierwszym fragmencie, no to wiadomo, że nie powala i na pewno człowiek z Astral Wings miał trochę racji, mówiąc, że ta jakość jest dosyć słaba, no bo jest, ale to nie znaczy, że nie można tego wydać na CD, bo chociażby to, co tutaj stoi obok mnie, jest dowodem, że można. Ale faktycznie mankamentem na pewno tego materiału jest jego produkcja.
Ale to też będzie bardziej mankament dla ludzi wychowanych już w nowszych czasach black metalowych, bo dla mnie na przykład, no okej, może też bym wolał, żeby tam trochę mniej to wszystko pływało, żeby było troszkę jednak mniej zlane momentami, żeby było to wszystko wyraźniejsze, ale ja w tych starych nagraniach, od tych starych nagrań, przepraszam, przede wszystkim oczekuję klimatu. Oczekuję klimatu, oczekuję atmosfery, oczekuję też powrotu do tamtych lat, no bo nie młodnieję i lubię czasami sentymentalne wycieczki, a kiedy wracam do takiego materiału jak The Might of the Pagan Belief, to nie jest dla mnie problemem to, że on tam jakoś gorzej brzmi. No, ale za to cieszę się z tego, że są tam takie fragmenty jak ten. To jest esencjonalne dla black metalu tamtych lat. Te klawisze tutaj niesamowicie mroczne. No to się od razu kojarzy z polską szkołą gdzieś tam grania tego black metalu w latach 90. Z tymi wszystkimi rzeczami z południa Polski. Wiadomo, Przasnysz to jednak troszkę inne położenie geograficzne, ale ten Thirst właśnie na tym albumie jeszcze, to on się dla mnie świetnie wpisuje w te rzeczy, które wtedy powstawały u nas w podziemiu. Z jednej strony właśnie tymi swoimi klawiszami, które są no świetne, po prostu świetne, dodają tutaj masę, masę uroku. Z drugiej strony samym sposobem budowania kompozycji, bo też Thirst nie jest zespołem, który gna nie wiadomo gdzie do przodu na tym albumie. Thirst potrafi tutaj fajnie zwolnić, Thirst potrafi, znaczy generalnie jest utrzymany bardziej w średnich tempach. Wokal, który bardzo też jest charakterystyczny i bardzo dużo daje temu materiałowi. No, krótko mówiąc, czy da się opisać klimat? No jeśli chcielibyśmy spróbować, no to może by się dało, tak? Ten klimat to las, ten klimat to pogaństwo, mistycyzm, ten klimat to góry zamglone, ten klimat to stare lochy i piwnice, ten klimat to wreszcie totalne antychrześcijaństwo. Także to wszystko tutaj na tym materiale jest, jakkolwiek go nazwiemy, czy to demo, czy pełniak, To jest nieistotne. The Might of the Pagan Belief dla mnie jest jednym z fajniejszych albumów i okej, są czasami takie myśli, że kurde, no gdyby to było lepiej zrealizowane, no ale wiecie, no. Gdyby babcia miała wąsy, to byłaby dziadkiem. Także, a Thirst wąsów nie ma, Thirst ma brodę, ale ta broda na szczęście nie jest jeszcze tak długa, żeby się o nią potykać. Na szczęście jest ten album, dla mnie przynajmniej, cały czas ciekawy i intrygujący. I może właśnie też dzięki temu kiepskiemu brzmieniu oraz też temu, że do niego tak często nie wracałem właśnie z tego powodu, że no, na srebrnym krążku miałem go tylko na tej kompilacji, a jakoś mi to tak nie było do końca po drodze, żeby to te dwa numery pierwsze jeszcze gdzieś tam przewijać i potem dopiero zaczynać ten album. Także teraz się bardzo cieszę, że mam ten krążek, bo właśnie mogę poodkrywać masę smaczków, które na nim są. Ja oczywiście w latach 90. słuchałem go z kasety, no ale to jednak też inna bajka. Także ja tutaj w ogóle nie narzekam. Zdaję sobie sprawę, że niektórzy nauczeni czystszego brzmienia i tak dalej będą mieli z tym duży problem. Ja to w pełni rozumiem. No ale ja się na takich rzeczach wychowałem, brzmiących raczej kiepsko niż dobrze, więc też nie przeszkadza mi to. A tak jak mówię, dla mnie ma to też wartość sentymentalną. Thirst nigdy chyba gdzieś tam się nie przebijał do czołówki naszego podziemia, ale był tak raczej troszkę na boku, z boku, obok. Ale ten album przez to właśnie, i może to też wynika z tego właśnie, że ten album gdzieś tam jednak nie został tak rozpropagowany, też z drugiej strony troszkę na pewno zabiła go ta produkcja, bo gdyby on był lepiej zrealizowany, to pewnie też zyskałby większy rozgłos. No i szkoda, bo to też mogło ten zespół pchnąć mocno do góry w naszym podziemiu, bo tak jak już podkreślałem i będę podkreślał, według mnie to jest ich najlepsze dzieło. Także podsumowując, bardzo polecam to wznowienie, a w zasadzie pierwszy raz na srebrnym krążku w takiej formie, no bo z odpowiednią okładką, z zawartością muzyczną tylko i wyłącznie z tego właśnie krążka. Także można by powiedzieć, że jest to po prostu premiera po wielu, wielu, a w zasadzie 30 latach, ale bardzo udana premiera. Polecam Wam jeszcze raz The Might of the Pagan Belief. Bardzo fajny materiał. Tyle ode mnie. Dziękuję bardzo. Do następnego.